Księżniczka Aurora, przybyłaś, aby nam pomóc?
Och, droga Zosiu, nie potrzebujesz mojej pomocy.
Tak, i to bardzo. Mój tata zaginął i polecieliśmy go szukać, a teraz sami tu utknęliśmy i boję się, że spotkało go jakieś nieszczęście.
Och, Zosieńko, ja zawsze mogłam liczyć na moje kochane zwierzęta, które pomagały mi w trudnych chwilach, tak jak twoi przyjaciele.
Uszaty! Ruda, Mija, co wy tu robicie, zwierzaczki?
Chcieliśmy ci pomóc szukać taty, mała.
Co możemy zrobić?
Sama nie wiem.
Możemy polecieć do zamku po pomoc.
Jak znajdziesz drogę w takiej śnieżycy?
Wiesz, zwierzęta mieszkające w lesie znają teren. Moglibyśmy je spytać.
Zwierzęta mieszkające w lesie. To jest to!
Mhm.
Możecie mi pomóc odnaleźć tatę.
Jak?
Poszukajcie w tym lesie innych zwierząt i poproście, aby przekazały dalej wiadomość. Zaginął król Roland. Jeśli uda nam się dotrzeć do jak największej liczby zwierzątek, to znajdziemy tatę.
A, dobrze kombinujesz. Do roboty.
Uszaty, myślę, że Mija i ja mamy trochę większy zasięg niż ty.
Dobra, w porządku. Pozwolę wam działać na własną łapę, ale tylko dlatego, że macie skrzydła. A nie dlatego, że wolę siedzieć w ciepłych, miękkich saniach razem z Zosią. Jasne? Ta.
Powodzenia.
My go znajdziemy, Zosiu.
<sighs> Dziękuję, księżniczka Aurora.